Na ścieżce rozwoju osobistego spotyka nas wiele przeszkód. Co mam na myśli? Już myślimy, że dowiedzieliśmy się to, przepracowałyśmy to, czy przepracowaliśmy tamto, a tutaj nagle pojawia się sytuacja, w której trzeba zareagować. A oto partner się nie, niezadowolony nagle budzi i mówi, co ty za rozwój sobie robisz, jest teraz gorzej, miało być lepiej, ciągle mnie poprawiasz, ciągle mówisz, żebym też coś ze sobą zrobił, że powinienem też pójść i zacząć się rozwijać. I muszę tutaj powiedzieć bardzo ważną rzecz. Nie da się pomóc komuś, kto tego nie chce. Zatem jeśli ty jesteś tą połową w związku, która postawiła na rozwój, która postawiła na podwyższenie poziomu swojej świadomości, to pamiętaj, że każdy ma inną ścieżkę do tego, że każdy na własny sposób jest w stanie tego dokonać tylko wtedy, jeśli tego chce. No, spotykam się często z takimi sytuacjami, a pracuję w głównej mierze z kobietami, chyba są bardziej odważne. I one właśnie mówią, matko, jak ja się dobrze czuję, zrozumiałam tyle procesów, już wiem, skąd wynikają moje silne emocje, co się dzieje, co mogę zrobić, jak może być lepiej. To ja tutaj ci podeślę mojego męża. Albo przyślę, albo namówię go, albo, albo go przyciągnę. Jak ja słyszę, że ktoś mi kogoś chce, chce podesłać, to słuchaj, to nie jest paczka, to nie jest przesyłka, żeby mi ją wysłać. To jest człowiek. Dlatego uszanuj to, że jego ścieżka jest inna. Weź się za to, co u ciebie jest do zrobienia, a ten ktoś, który jest obok ciebie i wszyscy ci, którzy ci towarzyszą, będą mogli zauważyć, że w twojej zmianie jest również dla nich korzyść. A nie, że ty się zmieniasz i ciągle poprawiasz, pouczasz swojego partnera. Bo tak to nikt nie chciałby przyjść i zrobić coś dla siebie pod przymusem. Przecież to nie pręgierz, tak? Zatem tylko wtedy, kiedy naprawdę w tobie otwiera się akceptacja, zrozumienie i tego nie mylić proszę z tym, że nagle się podkładasz, bo wszystko chcesz wziąć na siebie i chcesz to unieść, ojejku, bo już jestem taka świadoma. Nie, nie, nie. Jeżeli twoja zmiana wpływa na to, że dookoła ciebie jest lepiej, to ci, którzy są obok, przyjdą i zapytają cię, wiesz co, powiedz mi, jak to zrobiłaś, bo ja się też chcę tak dobrze czuć jak ty. Dlatego proszę nie naciskać, nie przysyłać, nie wyciągać, bo nie da się pomóc komuś, kto nie widzi w tym dla siebie korzyści.